Dzień dobry kochani, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Jesteśmy w Cyberpunk i zaczynamy tam, gdzie ostatnio zakończyliśmy nasz materiał. I moi drodzy, mamy porozmawiać z Padre. No on nas zaczepił mocno ostatnio. Sam nas zaczepił. Ja nie musiałam nic robić. On nas zaczepił. Ale dobra, no chodźmy, chodźmy. W takim razie wróciłam parę tygodni temu, nic się nie zmieniłeś. O, może tak. Zacznijmy od...
Sebastian Ibarra. Nic się nie zmieniłeś.
Nikt już chyba nie mówi do mnie po imieniu. Odzwyczaiłem się.
Co u ciebie, padre?
To samo. W Heywood nigdy nic się nie zmienia. Opowiedz mi lepiej o sobie.
Dobra.
Wróciłam z Atlanty parę tygodni temu.
I widzę, że już zostałaś przywitana. Jak tam było?
Kiedyś ci opowiem. Teraz mam sprawę do załatwienia.
Chodź, opowiesz mi teraz. Podwieziemy cię. Markus, zbieramy się.
Wsiądź do samochodu Padre.
To gdzie jedziemy?
Do Glen. Podrzuć mnie pod Embers.
Główne wejście?
Przejedź rampą na tyłach knajpy. Powiem ci, gdzie stanąć.
Markus, słyszałeś.
Mam nadzieję, że będzie wszystko dobrze słychać, ponieważ za oknami trwają roboty. U nas jest naprawdę duży hałas.
Jak się odnajdujesz po powrocie? Masz już coś nagranego?
Łapię się różnych rzeczy. To tu, to tam. Nic dużego. Ale radzę sobie. Dzięki za troskę.
Atlanta nie okazała się tym, czego się spodziewałaś, co?
Nie miałem żadnych oczekiwań, nie okazała się. Dajmy to.
Właściwie to nie miałam szczególnych oczekiwań. Może jedno, żeby było lepiej niż tu. Nie było.
Może wyjdzie ci to wszystko na dobre.
No co, jesteśmy na miejscu, tak? Nie, myślałam.
Kurwa!
O-o. O kuźwa. No i co teraz?
Zatrzymaj samochód.
Co się dzieje?
Interesy. Masz broń?
Już?
Sebastian Ibarra. Wygląda na to, że to mój szczęśliwy dzień.
Czego chcesz?
Załatwić nasze sprawy, raz a dobrze. Mam dla ciebie propozycję, tatuśku. Posłuchaj uważnie. Wypierdalasz z Vista del Rey, ściągasz swoich chłopaków z ulicy. Ja oddaję ci Glen i nie ma kosy. Możesz spać spokojnie. Widzisz, jaki jestem miły?
No, tatuśku, co będzie?
Jeszcze kurwa jedno słowo.
To nie twoja sprawa, nie znam cię.
Wiesz co, ja ciebie też nie, a to znaczy, że chuja tu znaczysz i chuja możesz. No, coś jeszcze?
Wydaje mi się, że skończyliśmy tę rozmowę.
Uważaj, padre, oglądaj się za siebie. Ty też, Pindo.
Markus, jedziemy.
Masz mi coś do powiedzenia?
Cieszę się, że nie zapomniałaś, skąd pochodzisz i jak się zachować. Mam tu wystarczająco wielu gówniarzy, którzy tracą rezon, kiedy widzą lufę pistoletu.
Kto to był?
Nikt ważny. Za tydzień już go nie będzie, ale pojawi się następny.
Groził ci.
Tak. I zostanie z tego rozliczony.
Podjedź tam. Mhm. Zeskoczę stąd na dół.
Co ja tutaj mam?
Zanim wysiądziesz, proszę.
Weź wizytówkę, numer do ciebie.
Twój numer?
Przyda ci się. Może jeszcze razem popracujemy i przypomnisz sobie, jak to było parę lat temu.
O. Ja złamałam.
Dzięki, padre.
Wysiąść, do zobaczenia. Ej, paznokcie złamałam teraz.
Czas.
Z Bogiem.
Kurde. Nie miałam kiedy? Dobra, siądę sobie po turecku, będzie mi wygodnie. Dobra, gdzie my jesteśmy? Zjedź windą do garażu. A tutaj mogę z kimś pogadać, albo coś ukraść, albo coś zabrać, albo coś, w ogóle coś. Aha, mogę sobie chyba kupić i tyle. Tutaj nic nie mogę zabrać. O kurka, wódka. <laughs> Zjedź windą do garażu, dobra. Okej. Gdzieś tutaj sobie, tak? Parking. Znajdź Rayfielda.
Jestem na miejscu.
Kirk Seweryn.
Zaraz znajdę tego twojego człowieka.
Rick jest w porządku, zobaczysz. Ufam mu jak bratu.
No miejmy nadzieję, że tak jest.
Ja? W czym mogę pomóc?
Jestem od Kirka. Jesteś Rick?
Ty jesteś Rick?
Ja. Od Kirka?
Od Kirka.
Masz 20 minut. Kamery właśnie oślepły.
A ja dobrze idę? Ty. Znajdź Rayfielda. Gdzie?
Kirk? Widzę ten samochód.
Działaj, dziecino. Powodzenia.
O kurka, to ja już ten?
Spróbujmy tego twojego cudu techniki.
Jesteś człowiekiem słabej wiary. I co? Jesteśmy bogaci.
Wsiąść do samochodu.
Odpalaj tę furę i zadzwoń z drogi.
Kuźwa, no to jak ja mam jechać, to wiecie, co to będzie? Przecież ja go rozwalę.
Wygląda na...
Ja rozwalę to auto biedne. Ukradnij Rayfielda, no ukradnij. Jak mam go ukraść? Akcja zablokowana. O kurwa mać.
No jasne.
Wysiadaj.
Odejdź.
Wysiadaj. Przejmuję tę furę.
Ej!
Co jest?
Nie ruszać się! Policja, jesteście aresztowani!
Koniec gry? Game over?
Ręce na widoku i powoli! Na ziemię, kurwa, na ziemię!
Zacznę to od nowa, czy co? Miałam porozmawiać ze złodziejem, a ja nic nie kliknęłam, nie? Dałam ciała.
Mój stary znajomy z dzielnicy, Jackie Welles. Niczego się nie nauczyłeś, nie?
No proszę. Detektyw Stintz. Dawno się nie widzieliśmy.
Inspektor.
Ech, jeden pies.
Ciebie też kojarzę.
Ta? A ja ciebie nie.
Wyjechałaś szukać szczęścia w Atlancie. Widzę, że się nie znalazło. Zawsze mówiłem, że to jest właśnie los gnojów z Heywood. Rodzą się tutaj, tutaj żyją i tutaj zdechną. Jak widać, nie pomyliłem się.
Gówno o mnie wiesz.
Prawda boli, co? I kontroluj ton, bo stracę cierpliwość.
Daj spokój, Stintz, co? Zawiniesz nas na dołek, posiedzimy tam do rozprawy, narobimy gnoju. A i tak w najgorszym wypadku przybiją nam parę miesięcy. Ale prędzej wypuszczą, bo więzienia są przepełnione.
Oni próbowali mnie okraść?
Kurwa,
Zwykłe śmiecie z ulicy?
Złapaliśmy ich, panie Fujioka. Właśnie ich zwijamy.
Szkoda mojego zachodu. Nie mam czasu na składanie durnych zeznań i zabawę w dochodzenie.
Co? Sugeruje pan, że mamy ich puścić?
Sugeruję wyrzucić te ścierwa. Do oceanu, w kajdankach i z połamanymi nogami.
O kurka siwa.
Słyszeliście?
Mierda.
Ała. Ała. Ała, ja się miałam dogadać? Czy ja przeżyję, czy co?
Kurwysyn.
A, przeżyłam. Dobra. Myślałam, że wiecie.
Szczerze mówiąc, to myślałem, że się z tego nie wywiniemy.
Staines by tego nie zrobił.
Jesteś pewna?
Mhm. Pamiętaj, że on też jest z Heywood. Nienawidzi korpów tak samo jak ty. Zrobił, co musiał i cześć.
Gdyby nie ja, może udałoby ci się zwinąć tę furę.
Daj spokój, ta robota nie miała prawa się udać. Elektroniczne gówno spod lady w kabuki nie obchodzi alarmu takiego wozu. Raczej ściąga ci na kark policję. Powinnam to wiedzieć.
To może teraz po Bożemu. Jackie Wells.
V.
Czekaj, kojarzę cię. Bywasz w Kojocie.
Wells. Jak mama Wells. Wiedziałam, że skądś znam to nazwisko.
Z tych Wellsów. Kojot to knajpa mojej mamy. Dziwne, że wcześniej na siebie nie trafiliśmy.
Właśnie w Kojocie dostałam zlecenie na kradzież tej fury. Od Kirka.
Pracujesz z tym skurwielem?
Pepe wisi mu kasę i nie ma jak oddać. Obiecałam, że się za nim wstawię.
Dać się poniewierać takiej piździe jak Kirk?
Wiesz, co o nim mówią. Podobno jest obstawiony przez kartele.
Kartele? Znam ludzi z karteli i gwarantuję ci, że żaden z nich nawet nie słyszał o Kirku. Kirk się musi nauczyć, że nie wyciąga się rąk po ludzi z Heywood. Wstawaj! Chodźmy na obiad.
Nagle jesteśmy kumplami?
Tak po prostu? Jeszcze przed chwilą przystawiałeś mi pistolet do głowy.
Pomagasz moim ziomkom, czyli jesteś w porządku. Bez urazy?
Bez urazy.
Mam dobre przeczucia.
Co do czego?
No to fajnie. Sorry.
Do nas. Mamy świetną chemię.
No chodź. No chodź.
Ruszaj się, umieram z głodu.
Masz rację.
Chodź.
Chodźmy.
Nie rób sen, no chodź. Zjem se coś dobrego.
Dobry Night City. Przy mikrofonie Stanley. Przed nami kolejny dzień w mieście snów. Kocham Night City, jak kocha się matkę, która oddała cię do bidula. A teraz zaczepia cię na ulicy i pyta, czy masz może papierosa?
Każdego dnia przyjeżdża tutaj 100 nowych frajerów. Do końca roku przeżyje połowa. Jeżeli to będzie dobry rok. Po co frajerzy przyjeżdżają do Night City? Chcą zostać ulicznymi samurajami, być jak Morgan Blackhand czy Weyland Boa Boa. Duże ryzyko i duże zdobycze, dziecino. Tak mówią w Afterlife. W pierwszej lidze jesteś krótko, bo jak szybko żyjesz, to szybko się spalasz. Najczęściej jednak po prostu dostajesz kulę w łeb. Wiecie, gdzie jest najwięcej legend? Na cmentarzach. Nie liczy się, skąd przychodzisz. Liczy się, w jaki sposób idziesz. Night City. Miasto snów.
Dziewczyna powinna być w tym budynku. A razem z nią banda skurwysynów, która ją porwała. Dlatego uszy i oczy otwarte. A właśnie, mam coś dla ciebie. To drzazga treningowa Militechu, gdybyś potrzebowała przebieżki na sucho. Chcesz sobie postrzelać w wirtualu?
Dobra, no.
Spróbujmy.
Ej, zajebiste, zajebiste. Boże, jak mi się podoba ta gra, no. Jest genialna. Czemu ja wcześniej w to nie grałam?
Zaczynamy podstawowe szkolenie bojowe. Postępy będą rejestrowane i oceniane. Ten kurs służy ugruntowaniu podstawowych zachowań i odruchów. Nabyte tu umiejętności pozwalają przeżyć na polu walki. Nauczymy cię, jak posługiwać się bronią, jak atakować z ukrycia i jak hakować sieci wroga. Militech nie.
Militech nie potrafi szyfrować danych. Ale musztrowanie trepów wychodzi im nieźle. Szeregowa? Do pierwszego stanowiska. Raz, raz. Krok po kroku
Dobra, dobra.
przejdziemy sobie program szkoleniowy ze strzelania taktycznego. Tak na rozgrzewkę. Tak myślałam, że to nie będzie dla ciebie jakoś specjalnie trudne.
I co teraz?
Może trochę to podkręcimy.
Nieźle, ale załóżmy, że cel też ma broń. Nie stój tak, schowaj się.
A jak to się chowa? <laughs> Przykucnąć C, dobra. Ej, no chciałam kucnąć i mnie nie kucło.
O! Okej, oberwałaś. Użyj reanimatora, żeby wyleczyć obrażenia.
Jak? Aha, tak. Weź. Naciśnij X, aby użyć inhalatora i uzyskać punkty zdrowia.
Gotowa? To przejdź do strefy treningowej. O, patrz, tym razem przyprowadził kolegów.
O kurwa, wódka.
Do roboty.
Ej, no ja się chować chcę. No to przecież zaraz będzie po mnie. No biegnij. Już?
Jest dobrze. Stań na platformie i jedziemy z tym dalej.
Nie jestem w strzelanki, dobra. <laughs> Chyba jest najgorzej.
Teraz zajmiemy się hakowaniem. Trochę podrasowałam ich.
No dobra, dobra, dobra. Strata, tata, gadaj, gadaj, gadaj. No. I co mam zrobić? Przytrzymaj, aby aktywować skaner. Okej, przedmioty powiązane z aktualnym zadaniem są podświetlone na złoto. Przeskanuj dwa takie przedmioty. Skanowanie podświetla interesujące obiekty w twoim otoczeniu i dostarcza na ich temat cennych informacji. Czyli tutaj serwer może eksplodować. Komputer. Niebezpieczeństwo jest podświetlone na czerwono. Urządzenia, które można zhakować, są oznaczone kolorem zielonym. Obiekty interaktywne są podświetlone na niebiesko.
Program szkoleniowy z wykorzystania technologii w warunkach bojowych. Musisz zhakować ekran, żeby odwrócić uwagę strażnika.
Co? Może, żeby odwrócić... Aha, zhakować ekran. A jak? Gdy cyberdek jest zamontowany, skaner zapewnia dodatkowy interfejs z możliwością wyboru haków oraz ich celów. Użyj haka, odwróć uwagę przeciwników, aby odwrócić uwagę strażnika. Możesz przeglądać listę dostępnych haków za pomocą... Odwróć uwagę przeciwników. Gotowy. Awaria, hakowanie, dane. Wykonaj. F.
Pomoc, przełącz okno, zmień cel.
Korpo srorpo. Styl ponad treścią.
Ikona na zhakowanym obiekcie wskazuje, jak długo utrzyma się efekt hakowania, na przykład jak długo będzie przyciągać uwagę wrogów. Podkradnij się do strażnika.
Dobrze. A teraz zajdź go po cichu. Dobra, jest twój. Okej, spróbuj jeszcze raz. Musisz zhakować ekran, żeby odwrócić uwagę strażnika. Korpo srorpo. Styl ponad treścią. Dobrze. A teraz zajdź go po cichu.
Aha, miałam po cichu, dobra, ja chciałam go nawalać.
Okej, spróbuj jeszcze raz.
Dobra, jeszcze raz. <laughs> A F miałam kliknąć, dobra.
Musisz zhakować ekran, żeby
Dobrze, już będę słuchać. No, nie słuchałam.
uwagę strażnika. Korpo srorpo. Styl ponad treścią. Dobrze. A teraz zajdź go po cichu.
O, znowu tego nie zrobiłam.
Dobra, jest twój. Załatw go.
To nie jest mój.
O, prawie, prawie.
Jeszcze raz.
Jeszcze raz.
Ej, fajna, zajebista ta gra.
Musisz zhakować,
<laughs> Mówiłam to już? Mówiłam, nie?
żeby odwrócić uwagę strażnika.
Dobra.
Korpo srorpo. Styl ponad treścią. Dobrze. A teraz zajdź go po cichu.
Mhm. Ta zrobię po cichu.
Dobra, jest twój. Załatw go.
Zabij obezwładnij. A, dawaj.
Podczas akcji nie możesz zostawiać za sobą śladów. A zwłaszcza trupów. Przenieś i ukryj gdzieś ciało.
O Jezu, tyle roboty. Mam go nosić jeszcze. Ukryć ciało. Martwego albo nieprzytomnego przeciwnika możesz schować w niektórych obiektach. Postępując w ten sposób unikniesz wykrycia bez wrogów. A, sorry.
Okej.
Podkradnij się.
A teraz spróbuj pozbyć się go jednym płynnym ruchem.
I co teraz?
Czas na hakowanie operatorów wroga w czasie rzeczywistym. Baw się dobrze.
Przejmij kontrolę nad kamerą.
Teraz zdetonuj granat.
Co? Przytrzymaj tab i wyceluj któregoś strażnika. Użyj detonacja granatu, bo brak wolnej pamięci. Wywołaj detonację granatu.
O! Fajnie. Aby wyjść z widoku kamery, naciśnij C. Dobra, wyjdź z widoku kamery, podłącz się do punktu dostępu. Podłącz się. Interfejs naruszenia protokołu. Aby włamać się do sieci, musisz otworzyć sekwencję kodów, wybierając symbole z matrycy kodów. Będą one widoczne w buforze. Symbole z matrycy kodów, bo one są... No, zaczekajcie, wybierz kod. No, chcę wybrać. T. Okay, 55, 5, 5 i 5, 5. Zainstalowano. Pobierz euro, dolary, pozyskuje nieznaczną ilość euro, dolarów. Żądanie dostępu. Program został pomyślnie wgrany do sieci. Jeśli nie uda Ci się hakowanie, spróbuj ponownie po upływie niezbędnego czasu. Niepowodzenie nie skutkuje żadnymi karami. Wyjdź z terminala.
Widzisz, wystarczy wyłączyć myślenie i słuchać rozkazów. Jak w Militechu. Pod moim światłym dowództwem zajmujesz pierwsze miejsce. Stań na podium. Wyszło nie najgorzej. Algorytmy Militechu zaliczyłyby ci to szkolenie. Są jeszcze inne scenariusze, jeśli masz ochotę potrenować. Ale jeżeli chcesz, możesz skończyć już teraz. Ale pamiętaj, że na ulicy nie będzie podpowiedzi i drugich szans.
Przejdź przez drzwi, żeby wyjść z symulacji. Ej, ale fajnie, skradanie się.
Potrzebujesz zaproszenia na piśmie?
Fajne, fajne, dobra, ale my wychodzimy. My wychodzimy, ale bardzo fajne szkolenie.
Co? Dobre, nie?
Tak.
To teraz do roboty.
A będzie można kiedyś się chce? Tam robić sobie te szkolenia?
No, to do roboty.
Fajnie by było, bo naprawdę fajne, fajne. Bardzo ciekawe. Ale kochani, ja myślę, że na tym etapie zakończymy sobie ten odcinek.
Vamos, do windy.
Mam nadzieję, że wam się podobał i widzimy się, słyszymy w następnych materiałach. Zostawcie łapeczkę w górę, komentarz, subskrybujcie, żeby być na bieżąco i pamiętajcie, że wspierający mają odcinki wcześniej. No i oczywiście właśnie wam, moi kochani wspierający, dziękuję serdecznie za to, że jesteście. Trzymajcie się cieplutko i do następnego. Cześć!